Od zawsze byłem wielkim fanem X-Menów, chociaż moją ulubioną trójką, można było powiedzieć, była bardziej Psylocke, Gambit, wyobraźcie sobie, czyli dwójka mniej znanych X-Menów, ale gdzieś tam na trzecim miejscu zawsze był Cyklop. Słuchajcie, też utożsamiałem się z tą postacią, bo sam mam problemy ze wzrokiem, ona, no może problemów nie ma, a wręcz przeciwnie, ale gdzieś te okulary, wiecie, były tym znanym symbolem. Od zawsze te X-Men... Psst, typie, ale to nie są X-Meny. Co? Jak to? Ale jak to Ninjago? Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś spotykamy się z kolejnym bardzo dobrym polibagiem. 306,50 Kai i Rapton Temple Battle, czyli gdzieś tam bitwa o świątynię. Jest polski tytuł, ale oczywiście jak zwykle na swoim poziomie nie przygotowałem się w ogóle do recenzji. Przyszedłem, zbudowałem, siadłem i kręcę dla was ten film. Kręcę dla was, więc nie zapominajcie o subskrypcji, bo to dla mnie, jak wiecie, ważne, by było was tutaj jak najwięcej. A czemu mówię, że on jest dobry? No bo mamy tutaj do czynienia, wiecie, z konstrukcją jako taką, no dwa gdzieś tutaj słupki, no okej, jest złota żaba, jest jakiś sztylet złoty, ale jednak to złote, a no wiecie, no jednak no...
Złote, a skromne.
W sensie, no zwykły on jest, tak? Ale mamy tutaj dwie nowe figurki. Ja już się nie mogę doczekać, bo oczywiście, że uniwersum Ninjago jest mi średnio tutaj bliskie, znaczy niby lubię, ale kurczę, widzę średni sens, skoro większość figurek dostajemy w gazetkach. No i właśnie spytacie, po co kupiłem ten polibag? No bo wiecie, dwie dyszki za taki polibag to uważam nie jest dużo. W czasach, gdy sam magazyn kosztuje dwie dyszki, dostajemy tam jedną figurkę, tu mamy aż dwie figurki za dwie dyszki łącznie, plus jednak jeszcze też mikrokonstrukcję. I o ile Kai jestem pewny, że w gazetce się oczywiście pojawi, zresztą już nawet wczoraj chyba widziałem taki przeciek, o tyle Rapton wolę nie ryzykować. Jeżeli się ukaże, spoko, miło, ale jakby się nie ukazał, to bym sobie nie wybaczył, bo naprawdę uwielbiam wygląd tej figurki. Z czym się tu spotykamy? No oczywiście z instrukcją nikogo nie zaskakującą. Mnie cały czas zaskakuje, że idą w ten layout właśnie taki okładkowy, zamiast żeby wszystko miało indywidualny jakiś tam wzór, no ale trudno co zrobić. Wygląd gazetki z parabanku tutaj jest utrzymany, w sensie rozkład papieru i tak dalej. Co w środku znajdziemy, to już tak jak mówiłem. Dwie kapitalne figurki oraz taką konstrukcję. Czemu mówię kapitalne figurki? Wygląd Kaja uważam jest no genialny. Ten nowy wygląd ninjów, miodzio, a Rapton to już swoją drogą. Jaki tutaj mikrokonstrukt dostajemy, to już pokazuję. Wbrew pozorom troszkę wartościowych elementów tu jest, bo tak jak mówiłem, dostajemy to chociażby złotą żabkę. Wiecie, nawet ja nie mam wielu takich elementów, a złota chyba gdzieś tam może jedna, o ile w ogóle, więc jakby w porzo jest. Tutaj również te, ja to nazywam świeczki, ale tutaj robi to za bambus. No jeżeli nawet jesteście fanem Minecrafta, to ten element wam się przyda. Sztylet jest jak najbardziej złoty, jak już mówiłem, a skromny, ale najzwyklejszy.
Złote,
No ale spoko, jest jakaś bardziej wartościowa broń. Dwa lampiony tutaj, które żeby było ciekawie, możemy sobie nawet przepinać, bo tutaj tak, mamy taką dodatkową opcję, że w sumie moglibyśmy coś tutaj jeszcze zawiesić. Jednakże konstrukt nie jest tym, po co kupujemy ten polibag, a jest tym figurki. Jednakże miło, bo on również sam w sobie się broni. W sensie, nie wiem, gdybym miał jeszcze jakieś miasto czy coś, śmiałbym go tam wrzucił i normalnie jako pełnoprawne coś by tam się broniło. Zacznijmy może jednak faktycznie od tej mniej figurki lepszej, ale mimo wszystko fajnej. No naprawdę niesamowicie podoba mi się nowy wygląd ninjów. Jest taki bardziej po prostu mroczny. Odchodzi jak dla mnie bardziej oczywiście od tego dziecięcego, nastolatkowego bardziej serialu, a po prostu jest naprawdę na tyle mroczny, że widzę go w wielu uniwersach, a nawet jako jakiś złoli w Gwiezdnych Wojnach podmocki. Jest naprawdę ok, jeżeli zastanawia was główka, no to z jednej strony jest identyczna, co też mi się podoba jako to nawiązanie do starych ninjów, ale z drugiej, no tutaj nie obejdzie się bez rozebrania tej figurki, a to już nie jest takie proste, ale tylko się przyjrzyjcie, jak to wygląda. O, proszę bardzo, też jest jak najbardziej świetnie. Dół tego, jak widzicie, wygląda tak, na katany tego uniformu, plus maska też jest ok, całkowicie nowy odlew, a góra faktycznie, o, może robić jako, nie, czekajcie, może? Znaczy, że może to ja wiem, ale czy wygląda to dobrze? No w miarę okej, też może zrobić jakieś takie śmieszne nakrycie głowy. Dobra, naprawmy tego Kaja i przejdźmy do Raptona. No a Rapton to już, moi mili, a miodzio, miodzio, miodzio bym rzekł. Zacznijmy od tego, że ma on katanę znów w kolorze przezroczysto-pomarańczowym. Po tym jak u Vangelisa, nie mam akurat Vangelisa teraz w ręce, ale jest smoczka Vangelisa, który też pojawił się w innym filmie. Też takim ciekawym, że mikroświątynia i dwóch walczy ze sobą. Obejrzyjcie sobie w wolnej chwili. Macie weekend, wiem, więc macie czas, ale Vangelis tutaj, on miał fioletowy mieczyk przeźroczysty, ten ma przeźroczysty pomarańczowy. Fajnie, kolekcja katan mi się powiększa, ale spójrzcie, Rapton, ta główka, no po prostu serio, ja go widzę jako cyklopa. Czas, żeby coś pomocować może i pytanie, czy tutaj ten uniform, kurczę, od tego nie będzie pasował? No bez kitu, no trzeba się będzie tym zająć, albo faktycznie od Wolverina gdzieś zaraz wezmę uniformek i przerobię, bo naprawdę aż się widzi, wiecie, był film o Loganie, czyli o starym Wolverinie, no to możemy zrobić o starym Cyklopsie. Spójrzcie, naprawdę uniform też niczego sobie. Fajne są tutaj te haczyki też na ramienniku, takie zaznaczające, że albo A, można wygodnie go wieszać w pralni, albo B, jest agresywny. On nie ma z tyłu miejsca na katany, siwe włoski naprawdę jak dla mnie urywają, są ok. Ma on dwie buźki, czyli taką troszkę mniej złą i troszkę bardziej złą. Też jest to ekstra. Jeżeli jemu zdejmę uniform, no to wygląda to tak, jest trochę cyfrowo, jest fajne tutaj przejście, że u góry złoto, też jakieś to elektroniką połączone. Tutaj w ogóle jak się przyjrzycie, to buzię możecie zobaczyć w tym, wiecie.
Boże, buzię widzę!
Także ta figurka naprawdę, chociaż oczywiście dla mnie tu ta główka <laughs> wygrywa głównie, ale uniform też pod jakieś mocki Star Wars. W ogóle bardzo często to powtarzam, ale moim zdaniem ninjagowym figurkom bardzo blisko jest do Star Warsów, w sensie śmiało można je wykorzystać jako figurki w mockach i jest naprawdę gituwa i się to broni, a nawet wygląda bardzo dobrze. Jak i bardzo dobrze uważam, wygląda cały ten polibag, no nie oszukujmy się, jak mówię, dwie dyszki w dzisiejszych czasach, a może będzie jeszcze taniej, a nawet gdyby było trochę drożej, to wiecie, w cenie magazynu Legacy, gdzie dostajemy tylko dwie figurki, tutaj macie dwie figurki plus konstrukt, ale dostajemy go za dwie dyszki, czyli w cenie zwykłego magazynu za jedną figurkę. No kurczę, nie wiem, co trzeba robić, by nie chcieć po prostu tego polibaszka, nawet jak się nie jest fanem Ninjago. Więc sprawdźcie, czy on jeszcze w ogóle jest dostępny na necie, bo go kupiłem w weekendzik zeszły, więc jeszcze był, nie wiem jak jest dzisiaj, ale wiem, że trochę nowości już się na moim kanale pojawiło. Niezbyt wielkich, bo póki co podchodzę tak ostrożnie, czekam bardziej na wyprzedaże, ale już jest na pewno co oglądać. Więc nadróbcie to, czego nie widzieliście i zostawcie lajka, tak jak prosiłem na początku filmu, będę niesamowicie wdzięczny. Tymczasem bawcie się tam dobrze. Dzięki, że byliście. Bye!